Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie przygodę z Minecraftem. E, wiecie co? Już wszystko wiem. Wiem, o co z tym chodzi. Wow. Wiem, o co z tym chodzi. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest nadzorca. Są te skrzynki. Tu jest ktoś taki jak taki nadzorca. Ja go szczerze... To mogę bić? To mogę bić. Nie, to się wcale szybciej jakoś tak nie bije. Powiem tak, jak nadzorca na nas wleci, to po prostu się eksmitujemy stąd. E, tak, jeżeli to aktywujemy, to on się faktycznie wykopie, tyle że światła mu musi nie być. To jest skrzynia. Nie, to jest... A, to nie jest skrzynia. To nie jest skrzynia. Skrzynia to jest tylko i wyłącznie ta. Dobra, ale my tego nie ruszamy na razie. W ogóle co ci się udało nam, kurczę, z... rozkminić. Pierwszy raz coś takiego widzę, ale to jest chyba w miarę nowe ogólnie. Więc tak, na razie tego nie ruszamy. Na walkę z nim słyszałem, że to jest... Yy, przeczytałem przynajmniej, nie słyszałem, a przeczytałem, że to jest jeden z najpotężniejszych jakby mobów w grze. Więc póki co nie chciałbym się z nim bić. Stając... O nie, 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 nie. Nie, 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 kolego, kurczę. On się wykopuje. On się wykopuje. Żeby on mi tu nie przyszedł. Nie, nie ma go. Wow, te szkielety przy nim to będą pikuś. Dobra. Dobra, nie żyje. E, dajemy sobie na razie z tym spokój. Trochę się dygam tego. A nawet bardzo. I szczerze chyba... Szczerze chyba dobrze się tego boję. Dobra, jeszcze raz. Dobra. I no, chodź tu.
Ale dostał. Dobra, ten też zginął. Eee, wrócimy tu. Na bank tu wrócimy. To w ogóle nie ma mowy, żebyśmy tu nie wracali. Wrócimy tu na sto procent. Kurde, ty cwaniaczku, ty. Dobra, nie żyje. Diamenty. Idziemy tam. Powiem tak, jak widzę diamenty, to od razu wiem, że trzeba tam ruszać. Dobra. Tamten, tamten stąd nie przyjdzie. To na razie go tam, nie wiecie co walę. Dobra, nie żyje. Mamy to. Nie, on do nas nie dojdzie. Przez wodę, on nie ogarnia. Nie ogarnia, jak się po wodzie chodzi. Na szczęście. Dobra, tu idzie kolejny. O, tu są diaksy, dobrze, zauważyłem, zauważyłem. Mamy diamenty. Więcej póki co na razie nie widzę. Tutaj słyszę tylko, jak harczą gdzieś za tą ścianą. Ziomeczki. O, żelazo walimy. Tak, a w sumie żelazo musimy dużo walić, bo w sumie jak przetopimy, jak w sumie przetapiamy żelazo, to mamy z tego e, dosyć, dosyć dużo expa. Tyle? Naprawdę? Jedno? Czy myślę, że znowu, że znowu mamy ten biom. Straszny jest trochę ten biom. Dobrze, że sprawdziłem w internecie, a nie pchałem się tam na siłę. No bo byśmy zginęli, raczej na pewno. No nie mamy ekwipunku na ten... Gdzieś tu był diament. Tam jest diament, dobra, okej, czyli za nimi. Czyli muszę się koło nich przekraść. Znaczy przekraść jak przekraść. Dobra. Dobra, ten nas zaatakował. Dobra. Nie żyje, mamy to. O nie, najgorszy. Dobra, udało się. Jego trzeba szybko po prostu zabić. Dobra. Udało się. Ale leczymy się, żeby nie zginąć głupio. dwudziesty pierwszy poziom mamy. Nie. Widzę, to jest mały? To jest mały chyba. Tak. O nie, to jest szkielet. Dobra. Uciekamy. Leczymy się. Tam są diamenty. Tam są diamenty, no. Tam są diamenty! Uuu, jakoś sobie damy radę. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Dobra. Dobra, okej, padł. Padł i to w miarę szybko, bez większych problemów yy, i dywagacji. A ja bym chciał to wykopać. Z tego exp idzie. Patrzcie to. A może łopatą jest... Może z łopatą szybciej, halo. Patrzcie to. Nie, to jest jeden czort. Ale szczerze, ja to chyba zbiję wszystko. Po jednym doświadczenia, kurczę, ale tego jest naprawdę dużo, ja to zbijam. Diamenty jeszcze do tego. Tam na górze są diamenty. Już dwudziesty drugi poziom, no patrzcie to. Żeby się nie okazało, że się on się wkurzy zaraz, tamten gość. O kurczę, się przestraszyłem. To ty oszalałeś, kurczę. Ja biję te diaksy. Dobra, tylko jedne były, okej. Hmm. Tutaj są, o, tutaj są. Ja ich nie widziałem. Byłem tak zafascynowany ogólnie tym, co tutaj się wydarzyło, że nawet nie zauważyłem, że nawet nie zauważyłem tych diamentów. Czy więcej ich będzie? Chyba nie. Okej. Tu jest szkielet, to ja się z nim nawet nie biję. Ja to wszystko mogę zniszczyć i patrzcie, cały czas idzie exp. No cały czas, bez przerwy, to ja to tak mogę sobie niszczyć i niszczyć i niszczyć. Jak najbardziej mi to pasuje, bo za to mam doświadczenie. I to za każdy pewniaka, a nie tak jak jest z węglem. Czasami dostanę, czasami nie dostanę. Czasami więcej, czasami mniej. No to jest pewniak jeden i tyle. I walimy dwudziesty trzeci. My w takim tempie serio nabijemy w miarę szybko. To... Dobra. Dobra, nie żyjesz. Dziwne dźwięki to wydaje, bardzo dziwne dźwięki. Zbiłbym, wiecie co? To nie... To jest druga skrzynka. Okej, ja jej nie widziałem. Ja koło niej przyszedłem, jej nie widziałem. Czajcie to?
Nie wiem, co to jest. Naprawdę, to jest... Ale to jest duży biom w ogóle. Ta ta skrzynka. Trochę się tamtej skrzynki dygam. Stoję sobie tutaj, ale nie wchodzę bliżej. Zabiorę tylko to. Bo nie chcę z tym gościem zadzierać, z tym nadzorcą. Bo on się podobno gdzieś tam, kurczę, ma wykopywać. Jakieś cztery te zaaktywować, czyli cztery skrzynki teoretycznie powinny być. Jeżeli dobrze e, przeczytałem, jeżeli dobrze rozumiem to, co przeczytałem. To jest złoto, okej. Za złoto nie ma. Ale za przetapianie jest. No naprawdę, to jest, kurczę, dwudziesty czwarty. Zaraz dwudziesty, kurczę, piąty nam wleci. To jest najszybszy chyba sposób na ekspienie. Ja chociaż jeszcze poczytam, poczytam na internecie, e, jak najszybciej ekspić, ale wydaje mi się, że to jest, kurczę, chyba najszybszy sposób. Znaczy na razie z tego, co my mieliśmy, no kurczę, patrz, już mamy dwudziesty piąty, można powiedzieć, poziom. I w ile? W minutę poziom leci? Może w dwie? W minutę dosłownie, to na takich wysokich poziomach. Masakra. Dobra, będę stawiał tak. Te pochodnie. To jest skrzynka? Nie, to nie jest skrzynka. I powiem tak, ja mam nadzieję, że on nie przy... Okej. Za nie idzie całkiem też sporo expa. Bijmy je. To jest skrzynka? Nie, tu jest to coś dziwnego tak samo. Okej. Dobra. To jest spawner.
Dobra. Płyty dwie. Kości zabieramy. Żelazo mogę zabrać, proch mogę zabrać. Mm, żelazna zbroja, płyta. Płyta, inna płyta. Eee, to w ogóle mamy? Mam, o mamy. Na początku. Dobra, ten spawner ja bym sobie w ogóle zostawił i patrzcie tu. Budujemy go tak. Zabudujemy go tak i w ogóle oni się będą respili cały czas, co nie? Pięknie. A my sobie będziemy... Oni się co jakiś czas zrespią. A my sobie będziemy tłuc to, żeby... Kurczę, no idealne miejsce do nabijania doświadczenia, co nie teraz w tym momencie będzie. Mam nadzieję, że tu skrzynki gdzieś nie ma, ja... Wiecie, kurczę... O, zrespiły się? Właśnie o to chodziło. Patrzcie, tu cyk. <laughs> No i dobra. dwudziesty piąty, dwudziesty szósty już będziemy mieli tak naprawdę. Dziwne dźwięki to wydaje. Pyk. dwudziesty szósty. Kurczę, jak to leci. Będziemy mieli doświadczenie na zenchantowanie wszystkiego sobie fajnie. Pyk, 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 pyk. Dobra. Już się... O, pojawiły się elegancko. No i cyk. No i cyk, proste. Hop. E, tutaj postawimy świeczkę, żeby nam oświetliło chociaż trochę. Aha, bo tutaj jest ta część. Dobra. Dajmy sobie spokój. Czy one, czy nam się zrespiły zombiaki? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No tak jakby się, nie wiem, co minutę respiły, co pół minuty. No właśnie, się już, już się zrespiły kole... Kolegi się nam zrespiły. Jeden. Naprawdę. O. dwudziesty siódmy. Pyk.
My to wszystko, kurczę, skujemy. Nabijemy poziom. <laughs> Kurczę, tego jest tutaj cud. O, zrespił się, ale już kurczę, ten poziom bardzo powoli leci, no. Wow, tu mnie zaskoczył, cwaniaczek, kurczę. Spawner mnie zaskoczył, naprawdę. Nie pomyślałem o tym, że w sumie może ten kasztan z tego wylecieć. Mały zombiak. A już raz mieliśmy wcześniej taką sytuację, że wyleciał akurat on. Aha, ja to zdob... Aha, nie, z tego jest tylko doświadczenie, co nie? I to tak naprawdę czy bije kilofem, czy bije ręką, chyba tak się bije się tak samo długo. Aż z tego idzie trochę doświadczenia. Sekunda. Mamy tyle, czy pasek chociaż wleci? No, praktycznie pasek z tego leci, co nie? I coś tam z tego idzie, tu jest żelazo. Żelazo byśmy chcieli skuć. Okej. Co tu nas jeszcze może czekać? Złoto, redstone. Ej, to jest po prostu... A. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Nie ma takiej najmniejszej opcji. Ja... Nie tu. Nie, nie, nie. Wiecie co, boję się trochę. dwudziesty ósmy nabijmy. Dobra, jest. E, szczerze, trochę się dygam i wracajmy stąd. Boję się, że się wywalimy, wiecie, że się wysypiemy. Tu jest jeszcze jedna skrzynka. Dwie już uruchomiłem. Nie wiem, czy to tak działa, że jak na przykład to bym uruchomił i jeszcze jedną, to że właśnie on... O kurczę! Czy jakbyś, jakbyśmy uruchomili właśnie jeszcze jedną, to że on wyjdzie. Bo może i tak być. I, i nie chcę doprowadzać do takiej sytuacji. Tutaj widzę diaksy. Weźmy, weźmy sobie nasze diaksy. Bo to są nasze. Nam się należą za to, że kopiemy cały czas. Dobra. Więcej nie ma. Czyli tamto to jest w ogóle cały biom taki, co nie? Calutki biom. Hop. Udało się. I chyba wiecie co? Przyszła pora na to, żeby... żeby wracać.
Tak mi się wydaje, chociaż jeszcze możemy luknąć tutaj, co się dzieje. Tutaj czy coś znajdziemy. Jakieś diamenty, tu nie. Na górze. No na górze szczerze żadnych diamentów nie widzę i tylko zrobiłem taki, kurczę, taką rundę, co nie? Okej. O! Ale ten biom aż tutaj sięga? Kurczę, to aż tu... Naprawdę to aż tu sięgło. Okej. Niech będzie. Niech będzie. Możemy iść jeszcze niżej. Chodźmy. Tylko żeby zerknąć. Czy coś nas tutaj czeka? Nic. Kompletnie nic. Okej. Okej, okej, okej. Dobra. Tutaj byłem. Stąd jakoś kurczę przyszliśmy? Tak. Stąd. Okej, zrespił się. Dobra. Nie żyje. Już, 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 już po nim. Już po koledze. Tu, o, tutaj kolejny paniak. Dobra. Z tamtym się na razie nie bije. Tu jest kolejny. Nawet dwóch bym powiedział. Dobra, udało się go taktycznie zrobić. Złoto, ile się tylko da. Bo złoto nam się po prostu przyda. Ok. Jeszcze raz. Dobra, udało się. Jest ogromna ta kopalnia. Jest naprawdę ogromna. Eee, mamy diaksy. Mamy diaksy. Je zauważyłem teraz dopiero. I je weźmiemy. Zdobywanie doświadczenia i tyle. Pyk, pyk. Poziom z... O, a jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze sobie pogramy. Jeszcze pokopmy. To się da, to pokopmy. Doświadczenie. Dobra, i diamenty. Naprawdę tyle. No prawie najgorzej, jak się tylko dało. No i jeden tylko dia... No przecież zanim ja się tam dokopię, dobuduję, to przecież miną wieki. Dobra, zasuwamy na dół.
Zasuwamy tak jak kurczę przyszliśmy, cyk, mniej więcej, mniej więcej oczywiście, bo to... O, schodzi do nas. Kolega co ma... A, na trzy hity jednak, myślałem, że szybciej padnie, a tu jednak trzy razy go trzeba było cwaniaka uderzyć. E, Okej. Powiem tak, kopalnia jest ogromna, e, ale jest mnóstwo lawy, jest mnóstwo tych niebezpieczeństw. Wiem, gdzie jest w takim razie ten nadzorca. I jak się przygotujemy dobrze, to myślę, że możemy na niego spróbować pójść i spróbować z nim zawalczyć. Naprawdę. Mi się, mi się wydaje, że za niedługo... O, diamenty! Mi się wydaje, że my tutaj już możemy być na przykład za nisko, znaczy za nisko, no że jesteśmy trochę nisko, bo bardzo dużo tych diamentów jest po prostu na górze. O. O, widzicie? Kurczę, dlatego kopię czasami gdzieś tam obok, bo może, może się akurat tak trafić. Może się akurat tak trafić, że kurczę diamenty będą gdzieś, gdzieś niedaleko. Yy, mhm. Trzeba się dobrze porozglądać po tym suficie. Czy czasami gdzieś kurczę się nie schowały te diamenciki. Ale raczej nie. I tutaj jest chyba wejście do naszej, do naszej kryjówki, dokładnie. Kryjówki, kryjówki. E, przejście do naszej bazy. Cyk, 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 cyk. Mhm. I wiecie co? Żeby nie walić tak głową. Nie, dobra, nie będę tego kopał. Nie będziemy tu nie wiadomo jak często schodzić. E, więc tak już się przemęczymy. Wow, wyjście do góry. Dobra, mordeczki, ale kończymy ten odcineczek tym miłym akcentem. Widzimy się jutro. Dzięki, cześć, łapki w górę, mile widziane. Siemanko.